Pierwsza stacja paliw na, no jeszcze nie na terytorium Sahary, ale z tanim paliwem. V-Power Shella za pięć złotych dwadzieścia pięć groszy. I to jeszcze nie byłoby kluczem do szczęścia, co dostaliśmy pozwolenie na zatankowanie z Afrykacza pełnego zbiornika wody. A że leje się powoli, jakieś półtorej godzinki zejdzie, bo w pół godziny naleliśmy jedną trzecią zbiornika. Zobaczcie, jak niskie ciśnienie. To od razu uruchomiłem, wiecie, yy, produkcję wody do picia, bo też już się skończyła. Wleję sobie ze dwa baniaczki, jeszcze takie piątki plastikowe. I w sumie zakończy się to wynikiem jakieś trzysta pięćdziesiąt litrów pewnie. I pieski będą miały co pić w końcu. Nie, Saficzku? Żadne w końcu. One zawsze mają co pić. Pineska oczywiście dla Was leci. Jakby ktoś pytał, to zwykły diesel kosztuje pięć zero jeden stan na ostatni dzień lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dobra, kończymy. Słuchajcie, dwie godziny to trwało. Dwie godziny to trwało, w zasadzie jeszcze trwa, bo jak widzicie, wody jeszcze nie mamy na fulla. Jest dziewięćdziesiąt siedem procent, dwa procent szarej, czterdzieści dziewięć procent, mniej więcej połowa e, zbiornika do ogrzewania. Także czekamy jeszcze z pięć minut pewnie i będziemy zakręcać, tankować paliwko. E, uzgodniłem, że jakieś sto sześćdziesiąt pięć litrów wlejemy. No i tyle, i ciśniemy. Do, na spokojnie do Dachli na tym paliwku dojedziemy. Siema, taka atrakcja po drodze. Szkoda, że drona tutaj nie ma. Za bardzo nie będę się tam, wiecie, wychylał. Ale coś takiego. Oczywiście współrzędne do miejscówki powinny wam się wyświetlić teraz. No szerzej nie ogarniam.
To wejście do tej groty, zobaczcie, którą przed chwilą wam pokazywałem. Pewnie mając jakiś porządnej jakości kajak, można by tam zaryzykować i wpłynąć. No bo takim byle czym to bałbym się chyba o wywrotkę. Morze tutaj dosyć wzburzone. Ciekawe, czy jak jest odpływ, nie jest tam po prostu sucho, może da się jakoś wejść suchą stopą. Jak myślicie? Słuchajcie, nie wierzę. Wylądowałem w miejscu, no niemal marzenie. Mam nadzieję tylko, że nikt mnie stąd nie przegoni, bowiem jesteśmy na pewno widoczni, wiecie, z drogi, bo to tak w linii prostej z trzysta, no maks czterysta metrów. Natomiast yy, do wydm mamy również jakieś czterysta metrów. Nie widać ich, bo są za krzakami. Potem założę inne buty, to się przejdziemy. Może, może spróbuję tutaj po twardym przejść. I do oceanu mamy, słuchajcie, też czterysta, może sześćset metrów. Coś cudownego. Jest full zasięg. Zachód słońca. Robi się już chłodno, naprawdę. dziewiętnaście stopni. No dobra. Chłodno, chłodno dużo powiedziane. Ja nadal w krótkim rękawku, w krótkich spodenkach. Pewnie dlatego jest chłodno. Natomiast, no zobaczcie, do pierwszych wydemek piasków, no to jest dosłownie rzut beretem, kilka kroków. I jest piaseczek. Safi to po prostu, słuchajcie, yy, dostała takiego szału, yy, że <laughs> to poszła gdzieś w te piachy i cholera ją wie. Miejscówka na pewno ma jedną wadę zasadniczą. Bardzo, ale to bardzo dużo śmieci. Na razie nawet nie mogę ich w kadrze wam, wiecie, pokazać. Dlaczego? No bo na razie ich nie ma. Natomiast jak jechałem tutaj, to widziałem, że jest tego w opór. Troszeczkę się bałem, że udupię na tych piaskach, ale jakoś się na szczęście udało. Także pięknie. Oczywiście pineska ląduje i tyle. A tu proszę bardzo. One to kochają. <laughs> Tak, jest moc. Jest moc. Safi w takim samym właśnie tempie gdzieś poleciała. Pewnie wróci za jakiś kwadrans. Może nawet wcześniej. Wybiega się, wyszaleje, obwącha teren i pójdzie szczęśliwa spać. Zresztą tak samo jak i ja. Fajnie, bo te wydmy tutaj są niezdeptane. To jest jakiś park narodowy. Jego nazwę właśnie widzicie na ekranie. Słoneczko już prawie za horyzontem, na pewno już za wydmami. Kurde, jest tak pięknie, że ja nie wiem, jak nas nie pogonią, to chyba, chyba jeszcze jeden dzionek tu spędzimy. Dobrze, że kupiłem świeży chlebek. Hmm, szkoda, że tylko jeden, ale mamy ten nasz jeszcze w zapasie, więc damy radę. Damy radę. Jutro wam dam znać, czy zostałem, czy nie. Jeśli zostałem, to bierzemy kuchenkę, liofila, plecaczek i wodę i idziemy w te wydmy. Przejdziemy je całe. A co tam? Na bosaka. Do jutra.